Dzisiaj otwierana strefa rodzica jest 42. strefą rodzica wykonaną przez Budimex na rzecz dzieci i rodziców szpitali na oddziałach dziecięcych. Strefy rodzica z założenia są po to, żeby rodzice mogli przybywać podczas rekonwalescencji swoich dzieci razem z dziećmi.
Najważniejsze tak naprawdę w tym leczeniu pacjenta jest jego nastawienie. Kącik o nazwie Strefa Rodzica, stworzony przez firmę Budimex, daje właśnie poczucie takiego komfortu psychicznego.
Pobyt rodzica z dzieckiem to jest takie bezpieczeństwo dla dziecka. I oprócz tego, że na sali, wiadomo, jest to bardziej hospitalizacja, warunki szpitalne, ta strefa pozwoli na takie oderwanie się od szpitala i takie bardziej poczucie się, że to jest się w domu.
Zadowolone dziecko, które ma miejsce, gdzie może się pobawić, spędzić czas z rodziną, usiąść na kanapie tak jak w domu, a nie w szpitalu, na pewno bardzo pozytywnie będzie wpływało na jego proces leczenia.
Jest to oddziaływanie psychologiczne bardzo pomocne w dochodzeniu dzieci do zdrowia.
Komfort tego rodzica też jest inny, tak? Rodzic jest całą dobę z dzieckiem, więc to też są udogodnienia, że rodzic może sobie coś podgrzać, posiłek, który przyniesie z domu, kawę zrobić, herbatę. Wypoczynek tego rodzica daje lepszą opiekę nad dzieckiem.
To od początku były założenia tego programu, tego projektu Strefy Rodzica, żeby w rzeczy, które wykonujemy CSR-owo, byli zaangażowani pracownicy Budimexu, żeby też czuli, jak mogą pomagać innym poprzez tworzenie obszarów, miejsc, stref, z których ludzie mogą korzystać poza tylko drogami.
I tu jest ukłon w stronę Budimexu, <laughs> że włączył się w tą akcję i pozwolił nam na zrobienie to czegoś pięknego, tak.
Ja jestem z tego projektu bardzo, bardzo dumna i czuję się wyróżniona, że jestem częścią tej akcji. Na 42. numerze się nie zatrzymujemy, tylko kolejne otwarcia są przed nami. I mam nadzieję, że w niedalekiej przyszłości.